Dominic Montillo dorastał na Brooklynie w latach pięćdziesiątych. Nie znał życia poza mafią.
The Italian Mafia represented to me family because everyone in my family, my cousins, my uncles, were involved.
Włoska mafia oznaczała dla mnie rodzinę, bo należeli do niej wszyscy moi krewni, kuzyni i wujowie. Dominic trafił pod skrzydła wuja Antoniego Nino Gaggiego, który był na dobrej drodze do zostania capo w rodzinie Gambino.
We all uh, lived in one house at that time.
Mieszkaliśmy wszyscy w jednym domu.
Me and my mother had one room in the middle floor.
Zajmowałem z matką pokój na środkowym piętrze.
Nino lived in the basement.
Nino mieszkał w piwnicy.
Normally, Nino was very two-sided.
Przerzucał się od skrajności w skrajność.
He either scared somebody to death or he just loved somebody.
Albo kogoś przerażał, albo uwielbiał.
It was a love-hate relationship.
Żadnych stanów pośrednich. Kilka kilometrów dalej na Long Island w rodzinie Colombo dorastał Michael Francese. Jego ojciec John Sonny Francese był prawą ręką szefa rodziny.
My dad was extremely high profile.
Tata był ważną figurą.
You know, he was always a major target of law enforcement, always a target of the media.
Interesowali się nim stróże prawa i dziennikarze.
So I grew up with law enforcement really around us at sometimes twenty-four seven.
Wyrastałem pod czujną obserwacją policji, ale ojciec nie pozwalał, by to wpływało na nasze życie.
He tried never to bring that into the house. He never really let it bother him.
Był wspaniałym tatą, idealizowałem go i nienawidziłem policji.
And he was a great father. So I grew up loving and idolizing my dad and hating the police.
Założyciele mafii w Ameryce byli przodkami ludzi pokroju Dominika i Michaela, włoskimi imigrantami, którzy przyjechali do Stanów po pierwszej wojnie światowej. Nazywano ich Cosa Nostra, co po włosku znaczy nasza sprawa.
The thing that makes Cosa Nostra so unique from the other outlaw empires is the very specific connection to a, a, an ethnicity, that you have to be a full-blooded Italian to become a made man, to become a full member.
Cosa Nostrę od innych przestępczych organizacji odróżniały kwestie etniczne. Mogli do niej przynależeć tylko stuprocentowi Włosi. Początkowo mafia opierała się na więzach rodzinnych i miała silne osadzenie w tradycji.
The life is very, very attractive.
To bardzo atrakcyjne życie.
I think it's all about the prestige, the power, what comes along with the life, the this brotherhood among guys.
Wiąże się z nim władza, prestiż i poczucie braterstwa. Poza szacunkiem i honorem liczyły się pieniądze. Powstało imperium szmuglujące alkohol i zajmujące się praniem pieniędzy. Zyski dzieliło między sobą pięć nowojorskich rodzin. Dzięki krewnym Dominik należał do jednej z nich.